Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
To jeden z pięciu prestiżowych międzynarodowych turniejów siatkówki plażowej, ale jednocześnie mnóstwo atrakcji dla całych rodzin. Obejrzyjmy to, co działo się wokół siatkarskich boisk podczas Warmia Mazury Grand Slam dwa tysiące piętnaście. Siatkarskie emocje na najwyższym światowym poziomie, tysiące kibiców na trybunach, ale równie wiele wokół sportowych aren. Organizatorzy turnieju postarali się, by podczas rozgrywek w Centrum Rekreacyjno-Sportowym Ukiel dobrze czuły się całe rodziny.
Mamy animacje dla dzieci, a i zresztą tej infrastruktury dla dzieci już istniejącej, tej dodanej jest wiele. E, mamy bardzo fajny program fitnessowy, to jest ważne, niech przy, ludzie przyjadą, jeżeli ktoś nie żyje siatkówką, niech coś porobi.
Siatkówka jest bardzo przyjaznym sportem. E, właśnie całe rodziny, małe dzieci, młodzież, rodzice. E, ta impreza myślę, że doskonale przyczyni się do promocji sportu, promocji siatkówki, która w Olsztynie jest bardzo uwielbiana.
A świadczyć może o tym chociażby frekwencja podczas specjalnego meczu pokazowego, w którym siatkarze Indykpolu A Z S Olsztyn mierzyli się z drużyną Pawła Papke i Piotra Gruszki. Ci, którzy za parę lat chcą rywalizować na plażowych boiskach z najlepszymi, sprawdzali swoje umiejętności podczas turnieju amatorów. Inni dbali o kondycję na mini trampolinach.
Odbywają się zajęcia Jumping Fitness. Są to zajęcia dla oczywiście dorosłych, jak i niedługo, w niedługim czasie chcemy wprowadzić zajęcia dla dzieci, tak żeby mamy z dziećmi mogły w tym samym czasie po prostu skorzystać z zajęć.
Dla pań przygotowano strefę wellness, mogły skorzystać z masażu i zrobić manikir.
Tutaj z wnuczkami przyszłam na plażę, mąż tam się nim opiekuje, a ja skorzystałam z okazji i jest fajnie. Wilk syty i owca cała.
Organizatorzy Warmia Mazury Grand Slam Olsztyn dwa tysiące piętnaście pomyśleli także o panach, a co poza sportem wywołuje uśmiech na twarzach nawet najmłodszych panów? Oczywiście motoryzacja.
Co, chcielibyście takim kiedyś pojeździć?
Nieco dalej, tuż obok kapitanatu w strefie Pepsi, chętni mogli poczuć się jak w filmie Matrix. Była także promocja ekologii. Przedstawiciele Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie, organizatorzy turnieju, a także gwiazdy siatkówki i samorządowcy wspólnie posadzili kilkanaście drzewek niedaleko kapitanatu C R S Ukiel. Warmia Mazury Grand Slam Olsztyn dwa tysiące piętnaście to pierwsza siatkarska impreza o światowej randze zorganizowana w stolicy regionu. Przez sześć dni jej trwania Centrum Rekreacyjno-Sportowe Ukiel odwiedziło około stu tysięcy osób.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.